Widzowie, czy wy wiedzieliście, że jest chwilowy taki bug, yy, że jak wejdziemy w karnety, to tu yy, mamy, yy, to tu mamy takiego gostka. Mamy tutaj yy, tak jakby to samo co tutaj, ale są po prostu tutaj tak jakby bardziej złote rzeczy. I, i odkryłem takie coś, takiego buga, że jak mamy to, to tego nie odebrałem jeszcze, co nie, nie ma tego co tu, bo te dwie rzeczy odebrałem. To teraz jak wejdziemy do szafki, to mamy za darmo to. Mamy już to odblokowane. Ze złoto tą maskę. Ale jak już mówiłem, tutaj nie mam nic odebranego. Nie mam. Po prostu mam tak jakby za darmo. No i więc to odbierajcie na sam koniec. Tak. To na sam koniec. Bierzcie to, to, a potem to. No i na samym końcu skina. Albo najlepiej, wiecie, jak wam się ten skin nie podoba, tak jak mi, to możecie od razu tutaj już przejść do Baymaxa. To będzie nawet git. No i, i to tyle. Papatki.